Dzień dobry. Dzisiejszy temat lekcji to mnożenie ułamków dziesiętnych przez dziesięć, sto, tysiąc. Otwórzcie proszę Wasze podręczniki na stronie sto pięćdziesiątej piątej i tutaj na tej stronie mamy przykład na zielonym tle zapisany, o w tym miejscu. I teraz go sobie przeanalizujemy. Mnożąc ułamek dziesiętny przez dziesięć, przesuwamy przecinek o jedno miejsce w stronę prawą. I tutaj zwróćcie uwagę, po stronie lewej mamy dwa przykłady na mnożenie ułamków dziesiętnych przez dziesięć. Jeżeli mnożymy pięć i dwadzieścia siedem setnych razy dziesięć, to tak jak jest napisane po prawej stronie zgodnie z definicją, przecinek przesuwamy o jedno miejsce w stronę prawą. O jedno miejsce, bo dziesiątka ma jedno zero. Czyli otrzymujemy wtedy wynik pięćdziesiąt dwa i siedem dziesiątych. Jeżeli natomiast trzy dziesiąte mnożymy przez dziesięć, również zgodnie z zasadą przesuwamy przecinek o jedno miejsce w stronę prawą, ponieważ dziesiątka ma jedno zero, czyli wtedy otrzymujemy po prostu trzy. Idziemy dalej. Mnożąc ułamek dziesiętny przez sto, przesuwamy przecinek o dwa miejsca w stronę prawą. Dlaczego o dwa miejsca? Ponieważ setka ma dwa zera. I tutaj, jeżeli mamy czterysta pięćdziesiąt trzy tysięczne pomnożyć przez sto, to zgodnie z zasadą przecinek, tak jak jest tutaj pokazane, przesuwamy o dwa miejsca w stronę prawą i otrzymujemy wtedy ułamek czterdzieści pięć i trzy dziesiąte. Zwróćcie uwagę, jeżeli mamy przykład niżej, czyli ułamek dziesiętny trzy i cztery dziesiąte pomnożyć przez sto, czyli zgodnie z zasadą przesuwamy przecinek o dwa miejsca, tak? Tylko już nam tutaj kończy się nasza liczba. To wtedy te puste miejsca uzupełniamy zerami i wtedy otrzymujemy trzysta czterdzieści. Jeżeli musimy pomnożyć ułamek dziesiętny przez tysiąc, no to przecinek przesuwamy oczywiście o trzy miejsca w stronę prawą, ponieważ tysiąc ma trzy zera. I jak mamy ułamek dwieście czterdzieści trzy tysięczne i pomnożymy go przez tysiąc, no to nasz przecinek wędruje raz, dwa, trzy miejsca w stronę prawą i otrzymujemy wtedy liczbę dwieście czterdzieści trzy. Podobnie, jeżeli musimy pomnożyć pięć i czterdzieści trzy setne razy tysiąc, tysiąc ma trzy zera, czyli przecinek przesuwamy o trzy miejsca w stronę prawą, czyli raz, dwa, trzy. I tutaj mamy znowu te puste miejsce, które uzupełniamy zerem, czyli otrzymujemy liczbę pięć tysięcy czterysta trzydzieści. Przejdziemy teraz do zadania pierwszego. W zadaniu pierwszym macie do wykonania analogiczne przykłady na mnożenie ułamków dziesiętnych przez dziesięć do tysiąc, tylko zwróćcie uwagę na podpunkt D. Tutaj nam się pojawiają dziesiątka, pojawia nam się dziesiątka do potęgi drugiej oraz dziesiątka do potęgi trzeciej. Ja przypomnę, jakie były wtedy zasady, żeby policzyć potęgi tych liczb. Jeżeli musimy policzyć, ile wynosi dziesięć do potęgi drugiej, potęga oznacza nam, ile razy daną liczbę musimy przez siebie pomnożyć. Czyli wtedy dziesiątkę przez siebie trzeba pomnożyć dwa razy. Dwa razy dlatego, ponieważ w potędze mamy dwójkę. Czyli otrzymujemy działanie dziesięć razy dziesięć, czyli oczywiście sto. Jeżeli mamy dziesięć do potęgi trzeciej, no to już tutaj dziesiątkę musimy przez siebie pomnożyć trzy razy. Czyli otrzymujemy dziesięć razy dziesięć i razy dziesięć, co nam daje oczywiście tysiąc. Wszystkie przykłady, które są w zadaniu pierwszym, robi się analogicznie jak te przykłady, które przed chwilą y, omawiałam w przykładzie na zielonym tle. Przejdziemy teraz do zadania drugiego. To będzie zadanie, które będziecie musieli wykonać samodzielnie. Ja tylko wytłumaczę, jak zadania tego typu się rozwiązuje. Musimy zapisać w tym zadaniu podane wielkości, nie używając przecinka. I w podpunkcie A mamy cztery i pięć dziesiątych tysiąca złotych. Jak to zapisać bez przecinka? Ułamek cztery i pięć dziesiątych przepisuję. I mamy tutaj tysiąca. Tysiąc można zapisać w ten sposób. Znaczy nie można zapisać, tylko zapisujemy w ten sposób. I teraz tą liczbę trzeba pomnożyć przez tysiąc. Czyli zgodnie z zasadą przecinek przesuwam o trzy miejsca, ponieważ tysiąc ma trzy zera, w stronę prawą. Może to zrobię poniżej. I tak, raz, dwa, trzy. Przecinek będzie teraz tutaj. Puste miejsca uzupełniam zerem. I otrzymuję cztery tysiące pięćset. I tutaj w zadaniu były złotówki, czyli w takim razie złotych. Przecinka na końcu nie piszę. Jeżeli przecinek znajduje się na samym końcu liczby, to wtedy tego przecinka nie piszemy. I może razem zrobimy jeszcze jeden przykład. Może niech to będzie przykład E. Ale zanim do przykładu E, to przypomnijmy sobie, w przykładzie C pojawiają nam się miliony. Milion, przypominam, że to jest jedynka i sześć zer. Tak? O, w ten sposób zapisujemy milion. I przejdziemy do E. I w podpunkcie E mamy skrót M L D, co oznacza miliard. Miliard ma zero dziewięć, czyli dwa i pięć dziesiątych mnożymy przez miliard.
Czyli zgodnie z zasadą przecinek przesuwamy tutaj aż o dziewięć miejsc w stronę prawą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Przecinek musi się znajdować teraz w tym miejscu i puste miejsca uzupełniamy zerami. A w ten sposób. I mamy nasz wynik. Dziękuję.